Co ty pierdolisz? Co tu się kurwa dzieje?
Ale jako jeżeli miałbym już wystawić nowej Mafii jakąś konkretną ocenę, zdecydowanie byłaby to naprawdę mocna ósemka. Nie ze względu na jej poszczególne aspekty, które rozłożone na czynniki pierwsze wypadają stosunkowo przeciętnie, ale jako zgrana całość i kompletny produkt, który wciąga, angażując gracza od samego
Co? Czekaj, kurwa. Jeszcze raz.
Byłaby to naprawdę mocna ósemka. Nie ze względu na jej poszczególne aspekty, które rozłożone na czynniki pierwsze wypadają stosunkowo przeciętnie,
Okej, czyli poszczególne aspekty gry rozłożone na czynniki pierwsze wypadają średnio, ale złożone razem dają solidną ósemkę. <laughs> Kurwa. Czuk. Ja cię przepraszam bardzo. Co ty pierdolisz? Co tu się kurwa dzieje?
ale jako zgrana całość i kompletny produkt, który wciąga, angażując gracza od samego początku do końca, zostawiając go z poczuciem przeżycia fantastycznej przygody.